Aby przygotować efektowną dekorację na stół, wystarczy kieliszek, wstążka, cienka czy gruba, to zależy od Was, koraliczki, krótko przycięte róże. Możecie to tylko wykorzystać, na przykład jakieś róże, które się ułamały. Ważne, żeby były przycięte pod skosem, no i dosyć krótko. I jeszcze oczywiście będzie potrzebna woda. Do dużego kieliszka na dno wkładam koraliczki, wlewam wodę. Myślę, że tak 1/3 wystarczy. I wkładam kwiatuszka. I teraz wystarczy, że na kielichu zawiążecie wstążkę. Od razu obetnę. Tak nie na samej górze, trochę niżej. Może to być kokarda. Jak Wam się uda. <laughs> Im bardziej pękaty kieliszek, tym trudniej. Może to być po prostu jakiś supełek, żeby coś tam sobie dyndało. Miało ogonki. I gotowe. Jest bardzo fajna dekoracja na stół.